Bezemisyjna rewolucja Nissana wkroczyła w kolejną ważną fazę, której początek wyznaczyła premiera E N V dwieście, drugiego stuprocentowo elektrycznego pojazdu tej marki. Właśnie rozpoczęła się sprzedaż tego modelu w Polsce. Podczas prezentacji na warszawskim Ursynowie przedstawiono samochód i jego możliwości techniczne.
Czy przede wszystkim Nissan jest pionierem, jeżeli chodzi o samochody elektryczne i mamy olbrzymie doświadczenie, ponieważ nasz pierwszy model elektryczny Leaf jest na rynku na całym świecie już trzy i pół roku, w Europie od ponad roku, więc mamy olbrzymie doświadczenie i wiemy, że te napędy się sprawdzają, że klienci są z tych samochodów bardzo zadowoleni. Mogę, nie będę gołosłowna, podam liczbę. dziewięćdziesiąt trzy procent klientów deklaruje, że jest całkowicie zadowolona z użytkowania tego samochodu, a dziewięćdziesiąt siedem procent aż poleciłoby ten samochód swoim przyjaciołom, więc jest to najlepsza rekomendacja po kilku latach użytkowania samochodu. Elektryczny E N V dwieście to model dostawczy, więc poza napędem, który został zapożyczony wręcz żywcem z modelu Leaf, mamy jeszcze funkcjonalność samochodu dostawczego, więc do środka, do przestrzeni ładunkowej zmieszczą się aż dwie europalety. Ładowność tego samochodu w wersji dwumiejscowej, czyli van, to siedemset siedemdziesiąt kilogramów, więc są to parametry dla tego segmentu bardzo dobre. Co więcej, mimo zamontowania pod podwoziem zestawu baterii, które ważą prawie trzysta kilogramów, nie została zmniejszona przestrzeń ładunkowa, więc funkcjonalność tego samochodu została zachowana w stosunku do modelu bazowego spalinowego N V dwieście. Co więcej, skutkiem ubocznym zamontowania tych baterii tak bardzo nisko jest fakt, że samochód bardzo dobrze się prowadzi, ponieważ jego środek ciężkości jest położony bardzo blisko ziemi. Dodatkowe zalety ponad N V dwieście to również nieco szersze nadwozie oraz dłuższe. To też powoduje, że parametry jezdne tego samochodu są bardzo obiecujące. Kolejna rzecz z punktu widzenia użytkownika i komfortu jego pracy czy jazdy na co dzień to praktycznie absolutna cisza we wnętrzu. Słyszymy tylko powietrze, no z tym trudno walczyć, w próżni się nie jeździ. Brak wibracji, które towarzyszą zawsze silnikom spalinowym. Bardzo elastyczne i bardzo dynamiczne przyspieszanie, ponieważ w przypadku wszystkich silników elektrycznych moment obrotowy dostępny jest już od zerowej prędkości. Jest on dosyć imponujący, dwieście pięćdziesiąt cztery niutonometry. Automatyczna skrzynia biegów, więc też wygoda dla kierowcy, który nie musi cały czas mieszać, mówiąc nieładnie, jeżdżąc po mieście, więc ta jazda jest komfortowa, jest przyjemna i siłą rzeczy użytkownik jest znacznie mniej zmęczony po całym dniu pracy takim samochodem w porównaniu z samochodem klasycznym.
Użytkownikiem Leafa i przez ostatnie sześć tygodni testującym E N V dwieście jest Tomasz Gać z łódzkiej firmy kurierskiej.
Myślę, że samochody elektryczne są dużo bardziej ekologiczne niż tra- tradycyjne samochody. Myślę, że jeśli chodzi o operowanie po mieście, są to zasięgi przekraczające sto kilometrów, dają już podstawy, mają już sens, ma sens już zakup tego typu samochodów. Są one ciche, bardzo szybkie, naprawdę ze świateł są pierwsze i tanie bardzo w użytkowaniu. Są drogie w zakupie, a tanie w użytkowaniu i trzeba to sobie powiedzieć od razu. Więc jeśli ktoś patrzy w długiej perspektywie kilku lat, jesteśmy w stanie uzyskać czy przy tym modelu E N V dwieście, czy przy Nissanie Leaf efekt taki, że po kilku latach nam się ta zwiększo-, wyższy koszt zwróci.
Samochodem w testową jazdę po Ursynowie ruszyliśmy z Filipem Bednarkiewiczem, dziennikarzem motoryzacyjnym, niderlandystą, którego mało interesują Lexusy i McLareny. Uwielbia samochody użytkowe, szczególnie dostawczaki, bo wie, że bez nich współczesny świat po prostu nie mógłby istnieć. Powiedz mi, skąd zamiłowania do samochodów ciężarowych?
Tak jak mówiłem, że samochód ciężarowy to jest coś, co ma określoną rolę. Jak on tą rolę będzie, swoją rolę będzie źle wypełniał, to jest bardzo duża grupa ludzi, która prawdopodobnie na tym ucierpi. W przeciwieństwie do samochodu osobowego, który może być po prostu beznadziejny i wiele osób i tak sobie nie zda na, z tego nawet sprawy, tak?
Jak to jest z tymi właśnie dostawczymi, powiedz, bo to...
W stosunku do swoich y, rozmiarów i takich możliwości, tak, które są zapisane konstrukcyjnie, tak naprawdę samochody dostawcze mają dużo trudniejsze życie, bo ciężarówki nie jest się w stanie przeładować, dajmy na to o sto dwadzieścia procent, gdzie w samochodzie dostawczym to może być normą, tak? Bo gdyby ciężarówka była przeładowana o sto dwadzieścia procent, to by ważyła sześćdziesiąt pięć ton, no to to już by była przesada. Plus ciężarówkami nikt nie skacze po krawężnikach przez dwanaście godzin dziennie, więc to są po prostu najdoskonalsze samochody, jakie powstały, tak? W pewnym sensie.
No dobra, to teraz o wrażeniach tym opowiadaj. Na szybko, co możesz teraz powiedzieć?
Tak naprawdę, co mnie zaskoczyło, to jadąc przy sześćdziesięciu na godzinę zapomniałem, że jadę samochodem elektrycznym. Z tego względu, że cisza już nie odgrywa takiej wielkiej roli, bo po prostu słyszę opony, tak? Słyszę dziury, plus do tego po prostu się jedzie. Jak każdym innym.
I wiadomo, że na polskiej drodze wali.
Dokładnie, więc tak naprawdę jedzie się jak każdym innym samochodem. Przy przyspieszaniu jest duża różnica, bo wtedy faktycznie ta cisza jest nietypowa, ale ogólnie się jedzie po prostu jak każdym zwykłym samochodem.
Wczoraj mi ktoś powiedział, a propos, że będzie się ruszać kamera, ktoś mi powiedział, że nagrania takie z ręki są bardziej wiarygodne.
Mhm. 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 No oczywiście. No jak się nic nie rusza, to wiadomo, że to jest bardzo telewizyjne, tak? A telewizja podobno kłamie, więc Może dlatego ludzie nie lubią. Tutaj w lewo chyba pojedziemy.
W lewo, tak.
Niecały rok temu miałem przyjemność jeździć Nissanem N V dwieście w wysokoprężnej wersji jeden pięć diesel. Samochód ten bardzo mi się podobał, bo ma doskonałe, doskonały stosunek ładowności i, i wielkości przestrzeni ładunkowej względem swoich wymiarów zewnętrznych. Ale samochód, którym jeździłem dzisiaj, jeździł nieporównywalnie przyjemniej. Było to elektryczne E N V dwieście. Z zalet można wymienić bardzo cichą pracę samochodu. Tak naprawdę samochód nie wydaje prawie żadnego dźwięku. Jest to porównywalne może z dźwiękiem, który wydaje metro. Oprócz tego mamy większą ładowność niż w samochodzie z silnikiem spalinowym. Do tego dochodzi jeszcze moment obrotowy, który jest dostępny po prostu zawsze, bo on jest dostępny po prostu... Gdyby tam był obrotomierz, można by powiedzieć, że on jest dostępny od zera obrotów. Dzięki temu samochód po prostu fantastycznie przyspiesza. Oprócz tego są dwa tryby jazdy. Jest tryb normalny, w którym mamy do dyspozycji całą moc. Samochód jest wtedy naprawdę szybki i potrafi wyprzedzić zwykły samochód spalinowy, wprawiając pana, który siedzi obok, w naprawdę duże zdziwienie, a jednocześnie mamy też tryb, y, który jest połączony z ładowaniem baterii przy każdym puszczeniu pedału gazu. Wtedy odzyskuje się energię z hamulców. Jazdę można porównać trochę z jazdą z włączonym hamulcem silnikowym w ciężarówce, czyli po prostu puszczamy gaz, a nasz samochód w kilka sekund wyhamuje o dwadzieścia kilometrów na godzinę. Więc jeśli ktoś dobrze tym operuje, może mieć jednocześnie dobrą zabawę z tego, a jednocześnie po prostu jechać ekologicznie.
A jak współczesny świat przyjmie elektryczne dostawczaki? Najbliższe lata na pewno będą przełomem dla takich samochodów.